Że ten świat nie zginie nigdy dzięki nim. Najwyższy czas nienawiść zniszczyć sobie.
No chodź, misiek. Nie tak brutalnie. Nie czuję się dziś najlepiej. Umówmy się, że nie będziesz spierdalał. Rozwiąż go.
Po 3 godzinach w bagażniku nie ma szans.
Taki jesteś, kurwa, ogier? Taki jesteś, kurwa, ogier? No to chodź, to sobie pokopiesz. No chodź, no pop, pop. No już!
Panie Zbyszku, ja wszystko oddam. Proszę mi dać kilka dni. 2 tygodnie. Oddam wszystko co do grosza. Błagam pana. Ja mam dwie córeczki.
Panowie, pistolet.
Przyniosłem w zębach te pierdolone pieniądze. Nie. Nie. Ja wiedziałem, że pan mi wierzy. Ja nie miałem pana pieniędzy. Pierdolonej złotówki nie miałem.
2 tygodnie.
Co? Co? Co?
Obiecałeś, to oddasz. Gówno nas obchodzi, kto zajebał te pieniądze. Rozumiesz?
2 tygodnie.
Wszystko oddam, wszystko co do złotówki.
I zakop go.
Nie potrzebuję świadków. Co jest do chuja? Tomek, kurwa!
Kurwa! Kurwa mać! Kluczyki! Kluczyki, Tomek! Kurwa, kluczyki! Ty chuju! Kurwa!